Idę do gminy walczyć o swoje? Tak. A czy ty nie subskrybujesz kanału? Prawdopodobnie również. Więc mam nadzieję, że po tym filmie zostawisz tu u mnie subskrypcję i będziesz wpadać częściej. Cześć, witam serdecznie, jestem Agnieszka i zapraszam na nowy film. Dobrze, kochani, tak całkiem serio, witam Was serdecznie w nowym vlogu i zaczynamy nowy dzień. Jest, co my dzisiaj mamy? Poniedziałek. Tak, poniedziałek. Jadę załatwiać dalej sprawy związane z domem. Powiem Wam szczerze, że nie jest łatwo, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo, wręcz przeciwnie, wszyscy mówili to samo, że to jest najgorsza część. Załatwianie wszystkiego w urzędach. To jest po prostu chyba jakieś przekleństwo, żeby po prostu ludzie się zastanowili sześć razy, czy na pewno chcą robić coś z domem, związanego z domem, czy chcą go postawić, czy kupić, czy cokolwiek. Warto, żeby o tym pomyśleć, nie? Broń Boże, nie chcę was odstraszyć, ale jakby... Nie lubię urzędów. Nie lubię tego, że wiecznie każą ludziom czekać. Ja wiem, że nie jestem jedyną Kowalską, która do nich idzie. Zdaję sobie z tego sprawę, nie? Ale myślę, że jest szansa na to, żeby wszystko w normalnym terminie załatwić. Ale okej, tak. Nie, nie zrażamy się. Będzie piękna pogoda. Mam nadzieję, że będzie to dobry dzień. Nie nastawiamy się źle, moi drodzy. I co? Y, jadę do, y, do gminy, później do apteki, bo Marysia pochodziła całe pięć dni do przedszkola, słuchajcie, i jest już chora. I powiem wam szczerze, że zastanawiam się, czy jak ona wstanie, bo ja słyszałam tylko, jak ona kaszlała, jak się przebudzała. I nie wiem, czy to nie jest coś związanego z krtanią, bo ten e, kaszel jest taki inny niż do tej pory miała. W sensie takim, jak kiedyś widziałam, to taki kaszel krtaniowy bardzo. A ona generalnie, powiem wam szczerze, że nigdy tak poważnie nie chorowała. W sensie nigdy nie rozwijały się u niej jakieś takie infekcje właśnie krtani, y, jakieś anginy. Marysia nigdy takiego czegoś nie miała. Y, ona raz w życiu przyjmowała antybiotyk. I to też y, tak w ostateczności pani powiedziała. Więc no, powiem wam szczerze, że tak mnie niepokoi to, jak ona gdzieś tam kaszle. Więc zobaczymy, jak ona dzisiaj będzie. Jeśli będzie kaszlała, no to jutro idę z nią do yy, lekarza. Więc cóż mam poradzić, no. Nowy rok szkolny, nowe choroby. Wiecie, co załatwiłam? Dokładnie nic nie załatwiłam, bo oczywiście nie ma tego pana, którego szukam, a nikt inny nie może mi odpowiedzieć na moje problemy. I wy, wy naprawdę ze mnie teraz, jakby to można było pokazać na tych obrazkach, jak w anime, taki ogień wychodzi, po prostu takiego Rozumiecie to? Bo <laughs> ja nie wiem, o której ja mam przyjechać, żeby w tej gminie kogoś zastać, kto byłby mi w stanie odpowiedzieć na moje jedno podstawowe pytanie, nie? Czy ja muszę się starać dalej o te pozwolenia, czy nie? Czy pozwolenia, które były wydane, są aktualne dalej? Nie ma po prostu nikogo, kto by wam na te pytania odpowiedział. Pan jest w terenie, mogę sobie jedynie dzwonić, a czy odbierze? Dajcie spokój, idę do tej apteki jeszcze tylko kupić Marysi leki i jadę dalej. Tak sobie ogarniam, ogarniam smażalnię. Słuchajcie, zapomniałam kupić najważniejszej rzeczy tutaj na smażalni. To jest rzecz, bez której nie można się obejść odnośnie, no, w ogóle dla tutaj, jeśli chodzi o pracę. Zapomniałam kupić papieru toaletowego. Ja myślę, że oleju na smażalni może nie być, ale papier toaletowy musi być. <laughs> Ojejku, zażartowałam sobie. Jadę, ale chyba do Żabki po prostu pojadę, tyle co tego papieru tam potrzeba. Na dzisiaj to z cztery rolki, myślę. I wracam. Zwłaszcza, że już jest za piętnaście, ale zanim wszystko ogarnęłam, to wiecie, trochę czasu minęło, a to trzeba to, tamto, siamto, tu kiszona, tu biała, tu, tu powymieniać oleje i to się tak zbiera, nie? Jest osiemnasta czterdzieści pięć i ja dopiero zamykam dzień, bo Państwo siedzieli tylko we dwójkę na całej sali. Marysia w ogóle jest ze mną, bo Łukasz chciał jechać na tenisa, ale ani ja, ani on nie przewidzieliśmy, że będziemy siedzieć tyle czasu po prostu z jedną e, parą, nie? W sensie ja z Marysią. Maria coś tam troszeczkę pokasuje, ale nie ma dramatu, także spoko. Jedziemy jeszcze do mojej siostry się pożegnać, bo jedzie już na... E, wraca już do Niemiec i no i idziemy się szybko przywitać. Mam nadzieję, że jeszcze nie wyjechali, bo mieli wyjeżdżać wieczorem. No i ja też miałam przyjechać o osiemnastej, a nie o dziewiętnastej. Ale jak widać, niestety życie nie zawsze układa się tak, jak chcemy i cóż. Marysia jeszcze sobie na wyjście zażyczyła frytek, także ja jej jeszcze smażę szybciutko te frytki e, i spadamy do mojej siostry. Dobra, jestem już w domu. Pożegnałam się i powiem wam szczerze, że nie lubię pożegnań.
Jak to lubi, ale mam nadzieję, że szybko przyjadą. I teraz właśnie sobie zapisane swoje rzeczy na TikToku oglądam, bo dzisiaj widziałam fajny przepis na makaron z kurczakiem i będę go odtwarzała.
Zdradza się sekret szybkiego obiadu. Wystarczy tylko, że podsmażysz kurczaka, dodasz suszone pomidory, szpinak i pomidorki koktajlowe, do tego surowy makaron, bulion, śmietankę, parmezan.
Tutaj jakiś szczypior, malutkie pomidorki i w ogóle. Tyle, że ja nie mam bulionu, ale najzwyczajniej w świecie wleję chyba zwykłą wodę i po prostu po swojemu to doprawię.
Całość zagotujesz i masz pyszny obiad. Zdradza się sekret szybkiego obiadu. Wystarczy tylko, że podsmażysz kurczaka, dodasz suszone pomidory, szpinak i pomidorki koktajlowe, do tego surowy makaron, bulion, śmietankę, parmezan.
I tak, mega szybko. Wszystkie składniki mam, oprócz pomidorków cherry, które widzę, że mój mąż nie kupił. Ewentualnie wkroję swoje zwykłe, bo no bo mam takie y, piękności ładne, proszę bardzo. Co prawda wszystkie są, one są fioletowe, ale zielone normalnie w środku. To nie wiem, czy nie dojrzały jeszcze do końca, czy co. No ale mam trochę. O, jestem oświetlona teraz. Święta Agnieszka. <laughs> Herbatkę już sobie zrobiłam, bo powiem wam, że tak zimno jest, że masakra. No i jeszcze trochę zmodernizuję ten przepis, bo najpierw sobie podsmażę cebulkę, bo u mnie cebulka musi być we wszystkim praktycznie. No wiadomo, że nie dodaję jej do dżemu czy coś, ale no w takich daniach na słono zazwyczaj cebula występuje u mnie i musi być. Więc e, zrobię sobie zaraz e, ten makaron. Tutaj wody też makaron osobno ugotuję, bo nie chcę tak jakoś, bo sobie myślę, jak miałam tam kurczaka w tym sosie robić i gotować go jeszcze przez ten czas, jakby się e, robił, to mam wrażenie, że ten kurczak będzie mega twardy. Może nie, ale tak mi się wydaje. Więc teraz na razie tylko pokroję sobie cebulkę, wrzucę, później wrzucę mm, kurczaka, przysmażę go, później zaleję to śmietaną, wrzucę szpinak, bo szpinak się... albo najpierw szpinak, a potem śmietanę i wiecie, to się szybko zrobi i mam nadzieję, że będzie dobra kolacja. Tak, więc taki jest plan i Wam powiem, jak wyszło.
Dobra, słuchajcie, myślę, że jest ok. Tutaj mi się jeszcze delikatnie tylko zredukuje i ten makaron wchłonie ten sos i myślę, że będzie spoko. Do smaku dorzuciłam jeszcze trochę czosnku, dwa ząbki małe i powiem Wam szczerze, że petarda. Użyłam pieprzu cayenne, więc jest e, ostry, jest dobrze dosolony i nie dałam papryczek, nie papryczek, pomidorków cherry, bo stwierdziłam, że tego to już w ogóle mój mąż nie ruszy. E, gorących pomidorów. To i tak z, ze szpinakiem i z pomidorami suszonymi będzie musiało się jakoś przebrnąć przez to, ale generalnie w smaku jest mega, mega dobry. I powiem Wam szczerze, że ja tutaj widzę możliwość na to, żeby zamiast kurczaka wsadzić też krewetki. Mamy ostrość? Dziękuję bardzo. No, także powiem Wam szczerze, że fajnie, że spróbowałam. Kiedyś robiłam coś bardzo podobnego, ale pamiętam, że raz zrobiłam, wyszło pyszne, a za drugim razem jak już robiłam, to gdzieś zgubiłam przepis, robiłam z pamięci i nie wyszło. Więc cieszę się, że z powrotem na to trafiłam i zaraz będę z mężem jeść pyszną kolację. A co dla Marysi? Zwykły makaron, bo ona oczywiście sosu nie ruszy, a ja sobie jeszcze podjadam. Eee, coś, co kupiłam już jakiś czas temu. Te salami takie, bo ja w ogóle jestem fanką salami. Marysia zresztą też, bo ja lubię takie słone rzeczy. To jest takie trio i sobie siedzę i podjadam przy okazji. Chociaż to nie jest salami, bo to jest chyba jakaś mm, kiełbaska wieprzowa, wieprzowa dojrzewająca. Lubię takie rzeczy. Także mm, nakładam i idziemy jeść, tak. Alright, moi kochani, słuchajcie, prawdopodobnie nie będzie to najlepszy kadr z mojego e, nagrywania, bo jestem już wykąpana, tak samo będzie lepiej, owinięta swoim szlafroczkiem. Najbardziej sexy szlafroczkiem ze wszystkich, jakie mam, tak. Maria się właśnie kąpie, bierze prysznic. E, słuchajcie, e, jest godzina jakoś po dwudziestej pierwszej. Ja idę zaraz montować tego vloga, żebyście na jutro mieli, bo utrzymujemy cały czas, wiecie, dobrą pasę. No weekendy są ciężkie, no bo w weekendy jak jestem cały dzień od rana do wieczora, no albo na zakupach i w pracy, to co ja mam pokazać, to? I tak ogląda się wiecznie to samo, ale słuchajcie, jutro udało mi się w ogóle dzisiaj ogarnąć rozmowę w końcu, bo jak wiecie, byłam i znowu nic nie załatwiłam, ale udało mi się dodzwonić do tego pana i jutro o siódmej rano, o siódmej rano mam być w urzędzie, nie? Więc... Ale nieważne. Najważniejsze, że już wiem, że się na pewno z tym panem spotkam. Przynajmniej mam taką nadzieję. I dowiemy się w końcu, co dalej. Także trzymajcie mocno kciuki. W zasadzie jak już to oglądacie, to jakby nie ma po co, ale Wy się dopiero dowiecie następnego dnia, a ja już będę wiedziała jutro rano, więc jakby co, to ewentualnie piszcie w komentarzach, chociaż może wam nie zdradzę, żebyście mieli powód, dla którego będziecie oglądać te vlogi. O, już mi... Właśnie widzę na suficie, że mi komary wleciały, więc gaszę tu światło i spadam. Moi drodzy, do zobaczenia jutro. Pa!
Cześć, to ja Agnieszka. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze oraz zasubskrybować kanał po więcej. Do zobaczenia!